Nagrywamy pierwszy raz. Będzie Wam potrzebna kartka.
My mamy długopis zmazywalny, ale jak ktoś ma, to może użyć do tego ołówka.
Będzie Wam jeszcze czarny cienkopis.
Czarny cienkopis i długopis ołówek i kartka.
I jeszcze będzie nam potrzebną, będzie nam jeszcze...
Przepraszam Was. Będą potrzebne nożyczki.
Mała taśma i duża taśma.
I jeszcze jakieś pisaki. A my robimy... To jest taki wafelek?
No.
Okej. Okej. Zaczynamy. Najpierw będziemy musieli kartkę złożyć na pół. Ja mam. Teraz masz nożyczki? Tak. Teraz nożyczkami wycinamy taki kształt, gdzieś coś takiego. Czekajcie, za chwilę wam pokażemy. Już mamy zrobione taki kwadracik.
Taka jakby książka.
Okej. Teraz tak to będzie. Mamy tutaj narysować. Tutaj mamy narysować takie fale, jak są u Kinderu. To jest Kinder so un tru.
Napiszemy to Państwu.
Tak to się nazywa. Oj, sorry.
To właśnie tak się nazywa. Już my zrobiliśmy.
Taki szkic.
Zróbcie takie fale i tutaj taką kropeczkę i taką łezkę.
To jest jakby szkic. Czekajcie, pokażę, co robimy. Jak to wygląda. Nie wiem, czy widać. Chyba widać. Okej, to robimy. Się zaciemniło. O, odkładamy jakieś.
I zróbcie tak.
Więc coś takiego, tylko to ołówkiem. Teraz to trzeba poprawić cienkopisem. Teraz już poprawiliśmy cienkopisem. Teraz tą gumką smażymy ten długopis, żeby to ładnie wyglądało. Widzimy się za chwilę. Już zrobiliśmy. Teraz będziemy robić taki szkic tym długopisem. To jest taka czekolada na tym, nie wiem, czy widzieliście. Widzimy się za chwilę.
Na przypomnienie pokażemy. Jeszcze chwilę Wam pokażemy.
Tam jest taka czekolada i
Widzicie?
takie mleko. Czekajcie, bo zgasło.
O, przepraszam, zgasło.
Odsuń to. Odsuń to. Teraz poprawiłam to czarnym cienkopisem. I teraz ty popraw czarnym cienkopisem. Potem znów zmażemy tą gumką to.
Teraz pokolorowałam tą czekoladę i zmazałam też na brązowo. Ona ma białe tutaj nadzienie i to pomalujemy teraz na czerwono. Jeszcze tutaj będzie tu albo tutaj jakiś taki kubek z mlekiem. I tutaj będzie napis, tylko nam przetłumaczyło Kinder Kraj. Ale po prostu napiszemy tak, jak to się nazywa. Co ty wyprawiasz? Okej. Teraz zrobiliśmy to na czerwono, tak jak już Wam mówiliśmy, to może trochę bardziej pomarańczowe. Tutaj to jest białe. To tutaj środek też jest biały. Teraz zrobimy to tutaj. Będzie szklanka z mlekiem. I potem zrobimy tutaj ten napis i chyba mniej więcej będzie gotowe. Ale w razie czego Wam powiemy jeszcze, jak coś się zmieni. Już narobiłam, tutaj zrobiłam szklankę. To trochę ta czekolada na nią wjechała. I teraz ją poprawimy cienkopisem i
I jeszcze do tego zróbcie taki kwiatek, bo niestety zapomniała dodać.
zrobiłam tą szklankę czarnym cienkopisem. Czekajcie. Nie wiem, czy widać? Chyba widać. I teraz tutaj nie robimy nic białego w środku, ponieważ tam jest po prostu mleko i zrobimy tutaj taką kreskę czarnym cienkopisem. I po prostu no tak będzie. I potem zrobimy ten napis i teraz jeszcze to muszę tylko zmazać ten długopis. Teraz będziemy robili, czy się tutaj napisałam już, że napisałam takimi normalnymi, bo ciężko mi było zrobić takimi, jak tam były. I zapomnieliśmy powiedzieć, że tutaj są orzechy. I no i to chyba wszystko. Teraz to jeszcze poprawimy cienkopisem i wracamy za chwilę. Ja teraz zrobiłam tutaj czarnym cienkopisem, ale nie wiem, czy widać. Ale jest takie trochę niebieskie. Ale to jest czarny. Ale tu jest zupełnie coś innego niż tu. Teraz zmarzemy tą gumką. Tutaj to. Hej, teraz te orzechy, które tutaj wylatują, tylko nie wiem, czy to widzicie, że to są orzechy. Kolorujemy pisakiem. Jak macie takie numerowane pisaki, to jest numer 101.
To możecie zrobić to tym samym. Teraz ty pokaż.
Ja tak zrobiłam, jak było na telefonie. Właśnie.
Tylko jeszcze tam z tyłu było takie pole.
Było pole, ale tego nie robimy, bo to trochę zajmie, a my mamy mało czasu niestety.
Ale tego nie robimy. Ja już tutaj natynęłam taśmę, możecie widzieć.
I teraz będziemy potrzebować taśmę i naciąć na takie coś.
Na takie kawałki.
Jak chyba widzicie, no.
Te kawałki, które już tutaj możesz...
I teraz to jest końcowe.
Teraz sklejamy tutaj to. Nie wiem, czy widzicie. To sklejemy. Okej, teraz tutaj jedną taśmą zaklej. Weź sobie w razie czego wyłączymy na chwilę kamerę i dotniemy. I na razie to tutaj całe zaklej. I z drugiej strony to. I takie jedno długie zostaw, ponieważ tutaj mamy już, przepraszamy, tutaj to trzeba całe zakleić taśmą. Tutaj. Tutaj mamy zgnięte. Co ty zrobiłaś? Czekaj. Tutaj mamy zgięte, więc nie musimy tutaj naklejać taśmy. Może wy nie macie. Tutaj trochę zrobiłam. I tutaj, tutaj, a tutaj jeszcze nie. Rozumiecie? Teraz tutaj skleiłam i tutaj skleiłam. Ty też... Okej, ty też skleiłaś. Nie za mocno tego rób. Teraz idziemy do środka, wkładali... Jak nie macie waty, najlepiej watę dać. Można też worki foliowe, tylko trochę wtedy tego dużo. Albo też można papier. My dajemy papier, tak? Okej. Wypychamy. Ja tego użyliśmy w poprzednim.
Zginamy tak.
Nie, papier toaletowy.
Zginamy.
A po co zginasz?
I robimy tak. I
Ale to wystarczy włożyć. Teraz to będziemy musieli zakleić taśmą. Tutaj mam trochę tylko. Możesz otworzyć tą taśmę, bo tam się koniec zamknie.
jeszcze nagrywamy.
Już trochę skleiłam, a ty tam taśmę próbujesz. Pamiętaj, żeby głowa do góry. Okej, tam już wypchałam. Ja mam w tym 5. No, już jest teraz. Albo gniatek. Już jest? Okej. Już zamknęłam. Jest taki gniotek. Mało się ściska, ale jest. A już w ogóle trwa tylko 8 minut. Myślałam, że trochę dłużej, ale okej.
Leci czas.
No wiem, leci czas. Teraz można sobie pościskać, no i to jest chyba gotowe, tak? Okej.
I dziękujemy, że oglądaliście nasz filmik i do zobaczenia wkrótce.
Pa, pa!